Zwróćcie Państwo uwagę. Nie wiem, czy można wyobrazić sobie naprawdę ładniejszy zakątek świata niż ten, w którym się w tej chwili znajdujemy. Rzeka Ebro, w miejscowości właśnie Xerta. Pokażę Państwu pewną rzecz. Proszę zwrócić uwagę, jak sobie żerują tutaj rybki. Przy samym brzegu właściwie. Widać ładnie. Piękna okolica, proszę Państwa. Piękna okolica. Ominiemy tutaj takie drzewko. Pokażę Państwu jeszcze rzut stąd. Proszę spojrzeć. Nic, tylko wędeczka i łapać. Tu pokażę Państwu jeszcze panoramikę. Troszeczkę tego miejsca. No wszędzie, wszędzie, jak tylko idę, to wszędzie, wszędzie żerują ryby. Proszę zobaczyć. Na pewno widzą Państwo to, jak one sobie tutaj pięknie pływają przy samym brzegu. No i przepiękne miejsce, proszę Państwa. Mieszka tutaj bardzo dużo ludzi, bardzo dużo Anglików spotkałem. Mówią, że tutaj właśnie jest jakość życia. Mieszka ich tutaj naprawdę bardzo dużo. W każdej z okolicznych wiosek mamy bardzo dużo Anglików.